Cześć, witajcie mordeczki, z tej strony Olgierd ThePlayer, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj przedstawię wam materiał, w którym to sprawdzę, kogo wolę, Bea czy Pam. Najpierw będziemy je testować w walce z botem. Okej, jestem tutaj Bea i oczywiście, która zostanie przy większej liczbie procenta, ta wygrywa. Okej. Tutaj na początku ona dużo zadaje. Jest plus. Nie jest źle. Myślę, że może zejść daleko. Ojej! Co się stało z ultem? Nie wiem. Mogę teraz jeszcze zaatakować. Dobrze idzie, ale ten Spike taki trochę nieogarnięty. Daje się zabijać botom. Nie wiem, czy lagi ma, czy co. Dobra, ale jak najszybciej musimy atakować tego bota. Dobra, a działa, działa. To nie wiem, dlaczego na tego bota nie zadziałało. Ajajaj. Dobra, zaraz wróci Spike. Dobra, już wrócił. Dobra, atakuj, ale chodź też Spike. Nie wiem, czy jakiś noob, co ma osiemset pucharków i wydropił Spike'a i się cieszy. Ale będę musiał go ratować. Dobra, zaraz się odrodzi jeszcze Rosa, dobra. Jest? A dobra, przy Spike'u się odrodziła. Dobra, już rozumiem. Okej, teraz atakować robota. Robot jest na mnie, tak? W tej rundzie trudno jest. No nie. Atakuj ją. Halo. Ojej. Boss jest zły. No nie. Jeszcze tego Spike'a załatwili. Dobra, niestety sześćdziesiąt pięć procent mam Bea. Nie wiem, czy to przez te randomy, no też trochę przez ten randomy. No dobra, no. Zobaczymy też zresztą, jak mi pójdzie Pam, jacy będą zawodnicy, to to potem sobie podsumujemy, co lepiej pójdzie, tak? Dobra. O, tutaj już chyba bardziej ogarnięci są. Tak mi się wydaje. No, o wiele. Przynajmniej jakieś procenty temu botowi zadamy. A ten Spike to... Ja zginąłem i już po wszystkich było. Wiedziałem, że jak ja zginę, to już nie będzie szans, żeby w ogóle ktoś przetrwał. Dobra, Bull zginął. Tak można powiedzieć, że głupio trochę zagrał. Jej, wpadaj. Dobra, mam tu boty na głowie. Jeszcze małe.
Dobra, mam to. Mam trochę procentów zadanych, no do siedemdziesięciu wleciało. Spokojnie. No już jest sześćdziesiąt pięć, czyli już jak zleci do sześćdziesięciu czterech, to w procentach jest... O, dobra, już jest więcej. Więc no jak się bierze Bea, to to są głównie randomy, bo ja też miałem mało pucharków bardzo, to wydropiłem Bea. Nie wiem, od czego to zależy te piki, ale Pam to inaczej wydropiłem, inaczej. Jak miałem z jakieś siedem tysięcy i przynajmniej tutaj typy są ogarnięci. Ojojoj, troszkę teraz ja to zrobiłem głupio. Boss jest zły. To nie trafił. I ty poszedł. I fajnie, że nikt teraz... Wszyscy żyją. Bardzo fajnie. I pokonamy go? Fajnie by było, jakbyśmy pokonali tego bossa, który jest przecież jeszcze w dodatku zły teraz. No ale tam damy radę, mam nadzieję. Jejaj, bot duży. Idzie, dawaj go bij, dawaj, podjeżdżamy. Aj, całego go chyba nie zjadę. Ale dobra, cztery procent aż. Okej. Teraz tego bota. Jejej. O, teraz się leczymy jeszcze. O, dobra, niech on to zniszczy teraz, może być. Nie, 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 nie. Ajdź! Oberwałem trochę. Teraz jesteśmy w ciężkiej sytuacji. Dobra, Bea, Bea uciekła, Bea uciekła. Uciekaj, Bea. Dobra, tutaj uratowałem tego bula. Mało co by nie zginął. Dobra, żyje. Tutaj ten ból strasznie gwałtownie ulta używa. Powinien dystansik zachować z ultem. A Pam to ulcik to jest bardzo przydatny, ponieważ może zablokować robota i można go poatakować. Więc fajnie jak się naładuje, jeszcze troszkę się podleczysz. Wtedy jest fajnie. O, dobra, mam go? No chodź. Nie. Dobra, tędy. Aj! jeden procent! Trzy tysiące mu zostały.
Dobra, brak mi słów, naprawdę. No, ale jeżeli chodzi o walkę z bossem, no to lepiej, no zdecydowanie lepiej Pam mi wyszła. Yy, jakoś Pam wolę też grać, więc no, Pam wygrywa tą rundkę. Jak odcinek wam się spodobał, oczywiście.